Drzwi zostały otwarte.
To tyle w dzisiejszych newsach. Dzięki wielkie za oglądanie, subskrybujcie kanał, żeby być na czasie, a was zapraszam na polski YouTube Rewind dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Aha, to jakieś kolabo z, z Konopskim.
Najlepsza rakieta świata, Iga Świątek.
Wiara z paletką dostarczyła tych emocji w zeszłym sezonie.
Artur, przyszykuj kadzidło.
<laughs> To było akurat najlepsze, najlepsze co się w polskim internecie wydarzyło, to jak dzieci udawali księży. Ja pier... było takie piękne. Artur, przygotuj kadzidło. Ciekawe czy potem, albo nie, nie robili chyba live'ów w zachrystii, nie? Dobra, może to i lepiej, bo jakby za bardzo realistycznie odegrali niektóre sceny, to bany by się posypały. To jest we Wrocławiu, by the way, ta latarnia. Aha! To na pod kątem tylko tak wygląda.
Kadzidło.
Okej. Okay. Ja, ale gówno. Wycięli to.
Jestem w ciąży.
Dobra, Meduza to je też system. Kurwa mać. Zapomniałem o tym. Meduza jest takim słodziakiem.
Poczekajcie.
<laughs> Poczekajcie! Jak się zastanawiał i udawał, że znajduje odpowiedzi na pytania, które trzeba k***a obliczyć. <laughs> Mocny był k***a Einstein.
Jezus, ile tu psów!
She was streaming while driving, ran over someone's dog.
A tak szczerze trzeba być mocnym przykładem, żeby przypisać się do tego, że ktoś robi I R L-a i ma na przykład live'a odpalonego z auta. Cię to k***a interesuje przegrywie jebany. Przecież normalnie kiedy jedziesz z pasażerem na przykład, to też do pasażera mówisz. Trzeba być idiotą po prostu, żeby w trakcie jazdy czytać czat. Ale jeżeli sobie jedziesz i słuchasz donate'a i odpowiadasz tylko na donate'a, to nie widzę w tym absolutnie niczego złego. Przecież k***a, z osobą, która siedzi po twojej prawej stronie, też rozmawiasz.
One of the most favorite songs, um, match day song, uh, get me motivated a lot.
Ten jeden moment.
Generalnie musicie być przygotowani na potężną dawkę cringe'u.
Nadal uważam, że gdyby ktokolwiek inny stworzył Goatsy, a nie akurat ekipa, która się tym zajęła, czyli ekipa, która jest bardzo mocno poustawiana, jeżeli chodzi o świat internetu, to na ten projekt spadłaby duża fala... Może inaczej, czy na projekt Goat spadła duża fala krytyki? Zależy. To znaczy, jest jakaś niewielka część ludzi, która ma za złe youtuberom, że zachowują się w taki, a nie inny sposób w stosunku do kobiet, ale przede wszystkim hejtowane są kobiety, które tam idą do programu i dają się w ten sposób poniżać. I to jest sensowne. To jest sensowne. Niemniej uważam, że gdyby za tym projektem stały inne osoby, to byłyby tak bardzo mocno krytykowane przez kanały komentary, że najprawdopodobniej musieliby projekt zamknąć, bo po pierwsze nigdy nie dostaliby żadnej współpracy, a po drugie najprawdopodobniej znalazłaby się duża rzesza osób, która by ten kanał zgłaszała i byłoby, ciągle byłoby pier... jakie to destrukcyjne nie jest. Nie oszukujmy się, ale mamy podwójne standardy na YouTubie. To, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Tak jest, tak jest. Potem mam wrażenie, że niektóre osoby, które tworzą ten projekt, yy, czepiały się o mniejsze rzeczy.
Hejka, projekt dobiegł końca.
Oh no! Anyway.
Gary Pała z Maty kolejna.
Cześć, tu Robert, zapraszam Cię do poznania mojej historii w Lewandowski Nieznany. Get me motivated a lot.
Ej, Lewandowskiego jest mi trochę szkoda. Ziomek, który na realia polskiego futbolu osiągnął więcej niż ktokolwiek może sobie wyobrazić w naszym kraju, jest przede wszystkim w internecie znany z tego, że jakiś hiszpański tancerz mu żonę. Znaczy nie mu żony, ale internauci tak twierdzą. Gdzie nie wejdę, że znajdę temat Lewandowskiego, to mnóstwo osób pisze, że jest słowem na C, że jest gimperem. Wszyscy k***a cisną Lewandowskiego od Gimpera.
Dobry wieczór, Polsko.
Dobry wieczór, Polsko. Witamy was. Dzień dobry, Polsko. Witamy was. Wysyłałeś takie rzeczy?
Ale ma szesnaście siedemnaście lat.
Rzuciłem wyzwanie w Buddzie o grę w kamień papier o dwadzieścia tysięcy złotych.
Zapraszam na Chorwację.
Kupiłem bilety, lot za dwie godziny. Zrobię dla was piosenkę, ale przydałby mi się ktoś, kto...
Ej, właśnie ten ziomek bardzo mocno się wypromował w krótkim czasie i mam wrażenie, że słuch o nim zaniknął. Chyba że on ciągle ma duże viewsy, ale już w takim mainstreamie nie jest, że o nim inni nie gadają. Ale on przez chwilę był jakiś totalnie niewyhypowany.
Ostatnie trzy godzinki. Już jadę. Tak jest, panie papito.
W ciągu ostatnich miesięcy sporo rzeczy zrobiliśmy. Milion złotych. Rozdam wam.
Proszę się nie bać, paczka to darowizna.
Tu jest korek już do skrzyżowania. Macie prawa jazdy? Ja mam dla was za free. Trzy samochody. Kamień, papier do jednego. Hop, hop, hop. Ale i tak jest twoja. Ja, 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 ja. I tak patrzymy pan w rok. Tu mam dziesięć tysięcy dla pana.
Lewandowski, gdzie jest gol? jeden do zera. Lewandowski dwa zero. Zieliński jest Nikola, jest Nicolaescu. To się nie dzieje. Jeszcze Kożuka, co tutaj się wydarzyło?
Mamy już kolejnego słuchacza.
Minęło dziesięć minutek.
Przepraszamy, zamówienie będzie opóźnione o cztery minuty.
Hej widzowie, jeżeli Monika Kociołek zacznie pokazywać na OnlyFansie, to będzie pierwszy Only, którego kupię. Dla mnie to byłoby w zabawne, gdyby dziewczyna z Teamu X założyła OnlyFansa. Co Buddzie sądzę? Nic o Buddzie nie sądzę, bo go prywatnie nie znam. Historie na jego temat słyszałem różne, natomiast ja z przymrużeniem oka słucham historii od osób gdzieś tam trzecich. Z racji takiej, że życie nauczyło mnie tego, że nie wszystko zawsze wygląda tak, jak ktoś ci powiedział, że wygląda. To znaczy sam w młodym wieku dałem się zmanipulować jednemu koledze i wierzyłem w oszczerstwa, które gadał na temat innych osób, a finalnie okazało się, że to właśnie były tylko oszczerstwa. Ja na tym źle wyszedłem, kiedy te osoby bliżej poznałem i było mi po prostu głupio, że miałem o nich negatywne zdanie w momencie, w którym na to nie zasłużyli, e, więc nie mam jakoś turbo wyrobionego zdania. Niemniej, niemniej, tak, Buddy plan marketingowy jest całkiem prosty.
I uważam, że jest dobry i skuteczny. To znaczy, Budda często udziela się w akcjach charytatywnych. No i oczywistym jest, że te akcje charytatywne to jest właśnie na przykład element promocji, nie wiem, rozdania kolejnych aut. Czyli na przykład on nagra odcinek, że rozdaje milion złotych i ten odcinek przy okazji jest zapowiedzią giveawaya, który będzie na rekordową skalę samochodu. To jest fajne, bo ten marketing sprawia, że przy okazji komuś pomoże, plus osiągnie swój cel, czyli większa ilość osób weźmie udział w losowaniu, dzięki czemu zarobi jeszcze dużo więcej pieniędzy. Taki model biznesowy można powiedzieć, że w jakimś stopniu zbliżony do mister Beasta, bo mister Beast podobnie, podobnie działa, to znaczy nagrywa programy, w których rozdaje pieniądze i na rozdawaniu pieniędzy zarabia jeszcze więcej pieniędzy. Więc moim zdaniem to jest ogólnie bardzo, bardzo spoko plan biznesowy. Bo tak, nie dość, że masz P R, bo ludzie mówią, ale jesteś listy, pomagasz innym, to jeszcze na pomaganiu innym zarabiasz jeszcze dużo więcej pieniędzy dla siebie. Więc moim zdaniem plan biznesowy dobry. Znajdą się osoby, które się przypalą na zasadzie, o ale chujowo, gość to robi tylko po to, żeby samemu się wzbogacić, ale to uważam, że jest to mądre. W sensie trzeba być idiotą, żeby nie pomóc komuś i przy okazji samemu zarobić. Podobnie O L X robi z pieskami. Yy, możliwe, no ale ogólnie to, to jest znana taktyka marketingowa, która po prostu działa i uważam, że ona jest po prostu dobra. No ale abstrahując od Buddy, abstrahując od Buddy, kiedyś miałem takie zdanie, że ja bardzo nie lubię fake pomocy, a youtuberzy generalnie słyną z tego, że angażują się w fejkową pomoc, znaczy fejkową, w rozumieniu tego, że słuchaj, ja wesprę jakiś cel charytatywny, ale nie dlatego, że chcę go wesprzeć, tylko dlatego, że chcę sobie wizerunek wybielić, bo w danym momencie mojego życia akurat mi się grunt pod nogami p***li, nie? Kiedyś uważałem, że jest to s***łe, dzisiaj tak nie uważam, bo wychodzę z założenia, że lepiej, żeby youtuber próbował wybielić sobie wizerunek i przy okazji komuś pomógł, niż żeby tego nie zrobił. Więc trochę jakby podejście w tym aspekcie mi się zmieniło. Myślę, że Boxdel jest książkowym przykładem takiego podejścia. Boxdel bardzo często w momencie, w którym zacznie mu się walić grunt pod nogami, to obiera taktykę bycia charytatywnym, nie? Przykładowo, nie wiem, bita śmietanka. On na bitej śmietance zadeklarował wcześniej, że chciałby zawalczyć. Czy finalnie by ogarnął, gdyby nie Pandora Gate? Nie wiem. Możliwe, że tak. Ale czy wpłaciłby tak potężną ilość pieniędzy na cel charytatywny przy okazji? No ja osobiście wątpię. Natomiast czy jest to coś złego? No uważam, że nie. Uważam, że nie. Wybielanie swojego wizerunku akcjami charytatywnymi kiedyś uważałem, że jest wycieraniem sobie mordy, a dzisiaj uważam trochę inaczej, zwłaszcza że ten świat tak działa. Jak jakieś duże firmy angażują się w pomoc, to one działają na, na tej samej, na identycznej zasadzie, czyli my wpłacimy po to, żeby ktoś miał o nas dobre mniemanie. To jest taka troszeczkę inwestycja w przyszłość, inwestycja w wizerunek. Ile wpłacił Boxdel? Nie pamiętam, ale dużo, parę dziesiąt tysięcy złotych. Wydaje mi się, że chyba czterdzieści, ale nie jestem pewien, więc no, no, no dużą kwotę przeznaczył. Ja kiedyś, kiedyś bym krytykował takie podejście, dziś uważam, że jest to okej. W sensie, wiesz, no uważam, że jakaś osoba inteligentna i racjonalnie myśląca, to nie będzie brała pod uwagę, nie będzie brała pod uwagę tego, że ktoś jest dobroduszny i wpłacił pieniądze, tylko będzie miała świadomość tego, że ktoś to zrobił po to, żeby sobie wizerunek wybielić, ale i tak szacun, że pomógł. I tyle.
Firmy tak robią, żeby sobie odpis od podatku mieć. A myślicie, że jak ja wpłaciłem pieniądze na bitą śmietankę, to też sobie odpisu nie zrobiłem? Też sobie zrobiłem odpis. Yy, nie będę, nie będę płacił podatku za pieniądze, które przekazałem na cel charytatywny. Dobrze, że w ogóle taka możliwość istnieje. Przytyłem? Na pewno przytyłem po świętach trochę, to na sto procent, tylko weź pod uwagę, że ja jadłem dużo syfu i się w ogóle nie ruszałem, więc ja mam bardzo dużo wody podskórnej. Myślę, że przede wszystkim to ja przytyłem yy, wodę podskórną. Ja ogólnie mam tendencję do tego, że bardzo szybko wodę podskórną łapię. Ona mi się dosyć długo w organizmie utrzymuje. Jak ja nie mam ruchu, nie odpowiadam żadnego sportu, fast foody, to ja strasznie szybko puchnę. Strasznie szybko puchnę. Jeszcze jak do tego właśnie jakąś kreatynę podjadam czy coś, to już w ogóle jest masakra. Yy, wyglądam jak beczułka. Yy, dlatego wracam do, do ruchu, nie? Od jutra. Już yy, nos mi prawie normalnie działa. No prawie. Yy, I jutro ten. I jutro już się będę ruszał. Poza tym też optycznie, optycznie w momencie, w którym mam taki zarost yy, mocny i włosy długie, to optycznie łeb też największy wygląda, nie? W momencie, w którym, w momencie, w którym zaczniesz, pójdziesz do barbera i sobie brodę skrócisz, skrócisz sobie włosy, to też wyglądasz od razu dużo korzystniej. No ale serio jutro jestem umówiony! Ale widzowie, k***a, dziki jebane. Ja nie mówię, że ja nie przytyłem poza tym, że wodę złapałem, ale woda przede wszystkim. No znam swój organizm i wiem. Dobra, widzowie, inaczej. Slay? Nie, dieta nie będzie od jutra. Yy, dieta będzie za dwa tygodnie. Dlatego, że za... No więcej niż za dwa tygodnie. Dieta będzie za dwa i pół tygodnia, bo za dwa tygodnie wyjeżdżam na wakacje, więc na wakacjach nie da się jakoś zdrowo odżywiać. Może będę się starał nie wpychać w siebie nie wiadomo jak wielką ilość kalorii, no ale będę jadł w restauracjach, więc yy, wybitnie na pewno nie będzie. Ale na spokojnie, wrócimy do ruchu, wrócimy do ruchu. Nawet możliwe, że jak będzie siłownia, yy, to będę na siłownię sobie czasami chodził na, na wyjeździe. Dobra, widzowie, k***a, powiem wam tak, bando hejterów p***lonych, nie? Wyliście mi odbyt. Prawda jest taka, że ja, jak będę chciał, to za miesiąc będę wyglądał jak Bóg estetyki. A ty za miesiąc dalej będziesz wyglądał jak typowy k***a Polak z grzywką k***a sięgającą dotąd i z zakolami k***a takimi. Nic z tym k***a nie zrobisz, bo masz taką genetykę. A ja jak będę chciał, to będę wyglądał jak gigaczat. To powiem tak, poczekaj k***a, jedna z drugą do wakacji. Wakacje na mnie spojrzysz i będę... Inaczej. Jak i parę miesięcy temu ja miałem taki okres, że przez miesiąc trenowałem. I jak przez miesiąc trenowałem, to co na czacie pisaliście? O, Rafciu wrócił na sterydy, nie oszukuj widzów, dalasz sterydy, niemożliwe, że tak szybko formę zrobiłeś i mnie wyzywaliście od sterydziarzy. I to jest tak, ja wrócę do treningu, potrenuję miesiąc, jestem sterydziarzem. Przez miesiąc siedzę w fast foody, jestem grubasem. Czyli nieważne co bym zrobił, wy zawsze się do mnie k***a p***olicie. Zawsze.
I teraz jak będę miał w wakacje, kurwa, picobello formę, to będziesz jedna z drugą kurwą pisał na czacie, że sterydy wpierdam. I jednocześnie, to jest, to jest kurwa, zabawne. Mówicie na przykład, jak ja sobie zrobię lepszą formę w miesiąc, bo wiadomo, genetyka yy, i samozaparcie, wiadomo, to ja jestem sterydziarzem. Ale jak Xayoo jest tak kurwa napuchnięty, jak jaja kurwa po miesięcznej przerwie od walenia konia, to twierdzicie, że on jest naturalem, że on ciężko trenuje. Jak ma kurwa krosty takie, jak pierdolone wulkany i jest tak nabity, że widać, że tam co najmniej trzy środki na raz lecą, co najmniej, to pierdolicie, że to natural. Wy jesteście tak k***ani, co niektórzy. Tak samo najlepsze jest to, jak ja, czekaj, jak gino miałem, nigdy w życiu ginekomastii idioto nie miałem. Czekaj, zaraz, zaraz to zobaczymy. Natural czy nie? Kocham ten program od W K. Ja generalnie W K lubię, bo to są, się wydają sympatyczne osoby, ale dziwnym trafem, jak W K ocenia kogoś z YouTube'a, to jest znany, to według W K wszyscy k***a to naturale prawie. Więc tak, Xayoo to natural, ale dubiel to sterydziarz. A jak wygląda dubiel, jak wygląda Xayoo. A by the way, dubiel to serio sterydziarz. I dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi w fejmie to sterydziarze. Ale Xayoo sam się przyznał, że bierze na live'ie, ale ja nie mówię, że Xayoo się nie przyznał, że y, bierze sterydy. Mówię tylko tyle, że bardzo często ludzie tak oceniają, kogoś lubią, to mówią, że nie, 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 to na pewno, na pewno ten natural.
Ordon jedynak przesyła dziewięć złotych.
Stary, tak jak ja lubię W K, to w większości osób, które otwarcie biorą, uznali, że są naturalni. No właśnie o tym mówię. I ja nie wierzę, wiesz, wiesz, stary, moje doświadczenie na siłowni to są cztery lata, okej? Stare czasy, kiedy miałem sylwetkę, zapisałem cztery lata, sześć dni w tygodniu. Więc jakąś wiedzę powiedzmy, że zdążyłem zgromadzić. Ale moja wiedza przy wiedzy chłopaków z W K to jest nic. Oni trenują całe życie. I nie jestem w stanie w to uwierzyć, że oni nie są w stanie rozpoznać osoby naturalnej od osoby na sterydach. Poza tym dziwnym przypadkiem, dziwnym, dziwnym przypadkiem youtuberzy to są jakieś genetyczne friki. Co drugi youtuber ma genetykę jeden na milion. Jeden na milion. Ale a widzowie, ale oczywiście też uważam, że W K nie są naturalni, no ale to chuj, to mi to, jakby mi to nie przeszkadza, bo ja, ja nie uważam, że cokolwiek jest złego w sterydach. Nie ma niczego złego w sterydach w rozumieniu tego, że każdy bierze co chce. Znaczy inaczej, uważam, że jak bierzesz trenbolon, to jesteś debilem, bo trenbolon robi tak, czy debilem może nie, to też określenie, ale no nie jest to mądre po prostu, bo trenbolon robi takie spustoszenie w twoim organizmie i tak cię k***a mózg rozpala, że po prostu jest to bardzo niebezpieczny środek. Ale jak bierzesz sobie, nie wiem, testosteron załóżmy, czy bierzesz sobie jakiś środek też nieźle przebadany typu oksandrolon, to ja nie mam nic do tego w rozumieniu tego, że nie uważam, że jest to nieodpowiedzialne, jeżeli jest to w odpowiedni sposób prowadzone przez lekarza czy osobę w tym kierunku bardzo doświadczoną. Jest okej. I też nie wpływa to negatywnie na twoje samopoczucie codziennie, nie? Na przykład nie jesteś agresywny i tak dalej. Wszystko jest kwestią dawki i odpowiedniego, odpowiedniego trzymania w ryzach innych hormonów, które też mają wahania w trakcie, kiedy testosteron jest naturalnie wysoki. Werka napisała, czemu faceci mają tak łatwo? Skrzykną coś sobie i mają sylwetkę. Werka, ale co ty p***olisz? Prawda jest taka, że kobiety mają dużo łatwiej zrobić sylwetkę niż mężczyźni. Bo kobieta, która przykładowo dzisiaj ma nadwagę, ona pójdzie na siłownię i ona za rok wygląda Dlatego, że ona nie potrzebuje dużej ilości masy mięśniowej, żeby mieć odpowiednio fajne kształty. Ale w momencie, w którym mężczyzna z dużą nadwagą pójdzie na siłownię na rok, to będzie wyglądał foko, będzie wyglądał estetycznie, ale nie będzie wyglądał na jakąś super wysportowaną osobę.
Ordon jeden przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
U mężczyzny ten proces jest długotrwały.
Nie wiem jak ty.
Ale ja uważam, że N P I The Polish American można uznać za naturala, bo u niego genetyka akurat robi duża robotę.
Nie wiem, czy A J jest naturalny, ale trzeba przyznać, że ma p***ną genetykę. Abstrahując od tego, czy jest to wszystko naturalnie pracowane, czy nie, to jeżeli chodzi o jego na przykład klatkę piersiową, k***a, genetycznie jest totalnym y, dziwakiem, nie? Więc ja uważam, że jeżeli chodzi o porównanie kobiety na siłowni do mężczyzny na siłowni, to kobiece, kobieta potrzebuje mniej do tego, żeby osiągnąć bardzo estetyczną sylwetkę, która jest w kanonie piękna. Raczej to mężczyzna, żeby wyglądać w jakiś tam wymarzony sposób, musi mieć określoną ilość masy mięśniowej nabudowanej. Więc myślę, że mężczyźnie jest ciężej zbudować sylwetkę niż kobiecie pod tym kątem. Kobieta może mieć większy problem w rozumieniu tego, że ma wahania hormonalne na przykład w trakcie okresu i tak dalej, więc na pewno ma większe problemy na przykład z trzymaniem diety, czy musi bardziej pilnować kaloryczności, którą spożywa właśnie, żeby sobie gospodarki hormonalnej nie rozregulować, ale pod koniec dnia efekt jest szybszy.
Pablo przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Bo dla W.
Można zadać sobie jedno pytanie. Czy musiało do tego dojść?
Potem, widzę, żarty żartami, nie? Wy możecie pierdolić głupoty, ale szczerze, ja do sportów sylwetkowych na przykład, czy siłowych też mam zajebiastą genetykę. Ja mam dobry rozstaw tego, kości, przez to jestem w stanie duże ciężary dźwigać, bo mam do, dobrze wyważony środek ciężkości. Natalia jeszcze weszła na czat i jakąś laskę nawyzywała, że jest grubaską. Nie no, niesamowite. Werka napisała, że ona na szczęście natur z natury ma duże cycki i dużą dupę, a Werka, a Natalia odpisała, że jest grubaską i dlatego. Ja pierdolę, to jesteś pojebana. Ile było na serio? No jak ja ważyłem osiemdziesiąt kilo, to najwięcej na klatę sto czterdzieści brałem na przykład. Na przysiad brałem sto siedemdziesiąt. Na barki wyciskałem czterdzieści cztery kilo na stronę dziesięć razy. No ja sporo, sporo, no sporą siłę miałem.
Komu żurnalista jest winny pieniądze?
Dawid Swakowski jest winny instytucji państwowej ponad dwieście tysięcy złotych. Jak będzie wyglądała współpraca na linii żurnalista-High League?
Twarzą federacji był Malik Montana. Kapitan cały czas jest na statku.
Ej widzowie, powiem wam tak, to taką ciekawostkę wam puszczę, absolutnie ja nie jestem szalonym reporterem i nie będę się zarzekał, że jest to sprawdzone info, bo info nie jest sprawdzone, ale na sto procent gdzieś tam ktoś w tym kierunku robi pewne ruchy, natomiast nie wiem, czy to domknął, czy stwierdzą, że finansowo im się to opłaci, czy taki projekt w ogóle powstanie. Natomiast istnieje duże prawdopodobieństwo, że w tym roku Na rynku freakfightowym pojawi się kolejna federacja i to federacja, która myślę, że raczej będzie bardzo duża, dlatego że osoby, które chcą ją stworzyć, są bardzo, bardzo, bardzo kasiaste. Jedna duża firma wiem, że działa w tym kierunku, żeby federację otworzyć, także tych federacji freakfightowych to wyrasta stare jak, jak grzybów po, po deszczu, nie? Natomiast nie gwarantuję wam, czy, czy to na pewno to powstanie. Wiem natomiast, że na sto procent jest ktoś, kto już podjął pewne ruchy i w tym kierunku zaczął działać. Natomiast nie wiem, czy ma już wszystko wykalkulowane, padła gdzieś tam ostateczna decyzja, czy na razie się przyglądają, jak wygląda rynek i gdzieś tam sobie yy, badają wszystko finansowo. Na tym rynku już jest ciasno. To prawda, jest bardzo ciasno na tym rynku. Wydaje mi się, że ciężko byłoby nowej federacji wejść, no ale wiem, że ktoś planuje, nie? Nie taka jak Glory Wall, to taka prawdziwa tym razem. Tylko kto tam będzie walczył, to dobre pytanie jest. Eee, nie no, ja się z tym zgadzam, że federacji jest y, za dużo, nie? W sensie ciężko, no to już, to już nie grzeje. Teraz og- dzisiaj freak fighty ogląda się z przyzwyczajenia i z nudów, a nie dlatego, że wiąże się to z jakimś ładunkiem emocjonalnym. Kiedyś jak były te pierwsze gale, to był to taki wysoki ładunek emocjonalny, nie mogłeś się tego doczekać. Czekałeś trochę jak na pierwszą gwiazdkę na niebie, a teraz to traktujesz bardziej w kategorii o, kolejne wydarzenie. Ale z drugiej zaś strony, by się temu przyjrzeć, to patrzcie, każdy rynek jest przepełniony. Jeżeli chodzi o zmagania sportowe na przykład, nie wiem, siatkówka czy piłka nożna, yy, sportowcy też mają za dużo tych meczy, a mimo tego odbiorcy się znajdują, to oglądają, więc z freak fightami może być podobnie. Będzie jakaś tam ilość osób, która obejrzy. Ogląda się dlatego, że youtuberzy się rozleniwili i nic innego nie ma na platformie oprócz programów około face-to-face'owych. Okej, masz dużo racji, że youtuberzy są mniej pracowici przez to, że mają łatwy dostęp do dużej gotówki poprzez uczestniczenie we freakach, ale myślę, że tak czy inaczej ciężko byłoby zapełnić YouTube'a na tyle, żeby tego odbiorcę w stu procentach ukontentować. Te, te freak fighty ogólnie są, są spoko, tylko czasami są przesadzone. Widzowie, odpalcie się od tego, że diety nie mam. Jem naleśnika. No nie wiem, widzowie, tak, nie mam diety. Dieta będzie za dwa tygodnie. Ważę pewnie z osiemdziesiąt pięć kilo. I wiecie co? I gówno, k***a, mam wyjebane. Jutro mam trening o czternastej, elo.
My beautiful girlfriend is leaving me to Warsaw.
Good, good, yes.
No, oh my god. Nikola mi trzy godziny nie odpisuje, miała robić tatuaż. Dajcie mi znać, widzowie z Warszawy, czy coś wiecie.
A później nadszedł październik.
Gdyby cały internet się dowiedział o czymś,
Czego internet nie skojarzył faktów.
I to szczerze, Pandora Gate dla mnie był najbardziej depresyjnym okresem w historii istnienia polskiego internetu. I mimo, że sam nigdy żadnymi dziećmi nie pisałem, to i tak ta cała otoczka była dla mnie mega depresyjna i miałem świadomość tego, że ludzie mogą się przyjść teraz dokładnie, dosłownie do wszystkiego, bo jest sezon na grillowanie. Mega p***na akcja to była.
Osoby, która jest znana jako Buxton.
sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry mam. Ostatnio mierzony byłem.
Buxton.
Pol, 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 Polsko.
Dobry wieczór, Polsko.
Ale to nie może się tak skończyć.
Dzisiaj pytamy chłopaków z Bystaka, jak często myślą o Imperium Rzymskim.
Halo?
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie. Styrta jest podpalona.
David Beckham ogłasza, że zwycięzcą Złotej Piłki jest...
Lionel Messi.
Oczywiście Leo Messi.
Nie ma już Tuska.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże.
Ustalam, że od tej pory nasze posiedzenia będą w formie patostreamu. Będziemy zbierać donaty, żeby podreperować budżet państwa, a...
Aha! Dlatego mi k***y nie wysyłacie. Serio na Sejm k***y wysyłacie donaty? Ja też robię patostreamy, widzowie, dajcie pieniążka. Proszę.
Ej, o cholera, czy to Freddy Fazbear?
Na siebie, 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 na siebie.
Pan Artur wygrał.
Siema, witam was w programie Sabotażysta.
Kolejne pięćdziesiąt jeden godzin spędzę zakopany. Kupiłem dom na Mazurach.
Ja jestem Budda. W tym filmie kupiłem siedem samochodów. Wszystkie siedem znalazły nowego właściciela.
Dziadek, co to?
To słynny obraz. Bitwa o T V P.
Greg S. napisał, chyba to będzie twój koniec, Rafał, w tym roku i pewnie w końcu trzeba będzie iść do pracy. Szczerze, to jesteś jedną z najdziwniejszych osób na moich live'ach, bo ja cię kojarzę. Ty ciągle piszesz jakieś k***a totalnie dziwne rzeczy, ogólnie często jakieś przykolki napalasz. Tak szczerze, powiedz mi, tylko tak totalnie bez żartu. Czy ty masz jakieś spektrum? Czy ty masz k***a chorobę gęsią, czy, czy co?